Po pierwsze, Polska właśnie zamknęła rosyjski konsulat w Krakowie. Po drugie, jak się okazało, centrum handlowe Marywilska w Warszawie dymiło po sabotażu G R U. A po trzecie, główni kandydaci w wyborach prezydenckich, czyli Trzaskowski, Nawrocki, Mentzen i Hołownia. Już wieczorem pokażą się w ostatniej debacie prezydenckiej w T V P przed pierwszą turą wyborów prezydenckich dwa tysiące dwudziestego piątego. Debatę będziemy oczywiście transmitować na naszym kanale. Będą dwie transmisje. Czysta, bez naszego, nieco złośliwego komentarza na żywo i druga, równoległa, z komentarzem moim i mojego przyjaciela Krzysztofa Fletera, który znany jest z dość absurdalnego poczucia humoru, nie bierze jeńców i nie gryzie się w język. A od razu po debacie zapraszam Cię na bardzo poważny program analityczny na żywo z udziałem dwóch świetnych politolożek, które na co dzień goszczą w naszych programach na żywo o dwudziestej i dwudziestej pierwszej. Dziś po debacie profesora Renata Mieńkowska-Norkiene i profesora Agnieszka Kasińska. Przed nami gorący wieczór, ale póki co skupimy się na tym, jak oglądać dzisiejszą debatę, by widzieć to, co kandydaci i kandydatki będą chcieli przed nami ukryć. Witaj w stanie faktycznym. Za kilka godzin debata prezydencka dwa tysiące dwudziesta piąta w Telewizji Polskiej. Najgorętszy dziś temat. Ale żeby naprawdę zrozumieć to starcie, trzeba patrzeć na detale, brwi, kąciki ust, mikropauzy. Mowa ciała to alfabet emocji, a emocje wygrywają wybory znacznie częściej niż programy. No to czas na wzrok. Rafał Trzaskowski, lider sondaży, trzydzieści jeden procent w najświeższym badaniu Opinia dwadzieścia cztery dla Faktów T V N. Wchodzi z etykietą pewniaka. U niego najważniejsze są oczy. Kiedy czuje presję, mruga szybciej niż dwadzieścia razy na minutę. To klasyczny sygnał mikrostresu. Jeśli po pytaniu na przykład o Marywilską zacznie błyskać powiekami jak stroboskop, wiedz, że sztab nie dał mu gotowej narracji. Zwróć też uwagę na uśmiech zębów, bez zmarszczek wokół oczu. To uśmiech kontrolowany, nieautentyczny, którym polityk maskuje irytację. Z perspektywy P R-owca łatwo to wypolerować, ale widz instynktownie może wyczuć fałsz. Gestykulacja dłoni Karola Nawrockiego ma w tym samym badaniu dwadzieścia pięć procent.
Lubi łopatki do tyłu, a klatkę piersiową do przodu. Tak buduje figurę twardego faceta. Jeśli dziś zacznie zamykać gesty, czyli na przykład palce splecione na blacie, kciuki schowane, oznacza to defensywę. Szczególnie gdy prowadzący zapyta o kawalerkę po seniorze panu Jerzym. Obserwuj, czy kciuki wędrują pod stół. To nieświadomy sygnał chęci ucieczki. To ważne, bo Nawrocki opiera narrację na haśle siły prawdy, lecz unika momentów konkretów. Gdy pojawia się temat drożejących mieszkań czy praw człowieka, jego postawa kurczy się jak balon, z którego upuszczono powietrze w dość ciasnym pokoju. Twardość zamienia się w kruszejącą fasadę, a z mikrogestów wycieka strach przed konfrontacją z realnymi problemami zwykłych wyborców. A jeśli chcesz, żebym czytał z polityków bez kagańca, poprawności i bez sensownego umiłowania tego lub innego polityka, wesprzyj teraz nasz kanał. Szczegóły znajdziesz w opisie tego filmu. Już teraz bardzo Ci dziękuję, bo działamy wyłącznie dzięki naszym darczyńcom. Pora na Mentzena i zęby drapieżnika. Sławomir Mentzen ma w tym samym badaniu czternaście procent, żyje z wiralu. Jego znak firmowy to szybki uśmiech po ripostach. Widać wtedy całe uzębienie górne i dolne. Gdy poczuje się przyłapany, zęby od razu znikają, a usta robią trójkąt kaczki. Kiedy zobaczysz ten trójkąt, wiedz, że właśnie przełyka niewygodę. Ten polityk sprzedaje sen o ultraniskich podatkach i wolności od regulacji, ale ludzie z księgowości wiedzą, że taka bajka kończy się zazwyczaj, no właściwie zawsze, rachunkiem za drogi, prąd i szpitale. Widownia memów może klaskać, dopóki słupki rosną. Przedsiębiorcy zaczną liczyć, gdy padnie pytanie, kto zapłaci za most w twoim mieście. U Mentzena wtedy znikają nie tylko zęby, lecz całe jego rzekomo niezależne oblicze, bo kalkulator brutalnie ścina idealistyczną narrację o państwie dwa zero bez kosztów. A teraz wyobraź sobie, że prowadzący pyta lub pytają wprost. Czy potwierdzi pan, że rosyjski sabotaż, chodzi o warszawską Marywilską, jest wypowiedzianą Polsce wojną hybrydową? W tej sekundzie patrz na brwi. Jeśli unoszą się symetrycznie, polityk przyjmuje wyzwanie. Jeśli tylko wewnętrzne krawędzie idą w górę, to odruch w stylu błagam, nie rób mi tego. To właśnie te mikrosekundy będą jeszcze dziś, późnym wieczorem, krążyć w shortsach i memach. Nawrocki, przyzwyczajony do muzealnych przemówień, nerwowo ucieknie oczami w bok. Sztab nie podpowie, jak bronić się w takiej sytuacji.
Mentzen, kiedy brakuje mu mema, pociągnie dłonią po brodzie i zaciśnie żuchwę. To znak, że scenariusz wymyka się spod kontroli, a wiralowy garniturek pęka w okolicy szwów. Pora na Hołownię i dłonie kaznodziei. No cóż, Szymon Hołownia w tym właśnie badaniu, o którym mówiliśmy na początku, ma pięć procent. Nie ma telewizyjnej przewagi, więc gra na empatię. Jego charakterystyczne, otwarte dłonie zwrócone ku widzom mówią: słucham, rozumiem. Jeśli nagle zobaczysz palec wskazujący niejako wbity w pulpit, Hołownia porzucił wtedy kaznodzieję i wchodzi w tryb ataku. To moment, w którym komentatorzy piszą nagłówek Hołownia uderza. Nie zdziw się, gdy w dwóch zdaniach nagle rozbije balon obietnic Mentzena albo wrzuci Nawrockiego w etykietkę historyk instytutu, przypominając o usterkach pamięci narodowej i historycznej, gdy mowa na przykład o historii najnowszej i prawach mniejszości w Polsce. A teraz dla przypomnienia, uwaga, lekkie zagryzanie dolnej wargi u Trzaskowskiego. Znak, że kalkuluje ryzyko. Wysunięta szczęka u Nawrockiego. Gest prymitywnego oporu. Nie dam się. Syczący wydech przez zaciśnięte zęby u Mentzena. Gniew, który musi zostać w ryzach. Mikropotargane usta u Hołowni. Smutek lub próba zbudowania współczucia. A ty? Który z tych sygnałów, ruch oczu, dłoni czy ust, najczęściej budzi twoją nieufność? Napisz w komentarzu, koniecznie, czekamy. A teraz o defensywnych barkach i agresywnych stopach, ale do rzeczy. Kamera pokazuje tylko tors, ale patrz na mikroruchy barków. Nagły, kilkumilimetrowy skok jednym barkiem w górę to niepewność. Zobaczysz to, gdy Mentzen dostanie na przykład pytanie o podatki. Stopy zdradzają wszystko. To nie jest pokazywane często. Wtedy, gdy realizator przypadkiem pokazuje pełny plan. Palce uciekają w stronę wyjścia. Mózg już szuka drzwi. Pora na oddech i puls szyi. Światło w studiu podkreśla tętno na tętnicy szyjnej. Przy niewygodnym pytaniu oddech przyspiesza wtedy z około dwunastu do dwudziestu wdechów na minutę. Szyja zaczyna pulsować jak metronom. U Nawrockiego to żyłka z boku szyi, u Trzaskowskiego zmiana koloru skóry z jasnej na różową plamę. Mentzen czasem chowa szyję w ramiona, tworząc dziobopodobny zarys, który wygląda jak ostrzeżenie, uwaga, mogę ugryźć. Jednak gdy brakuje kontekstu, to tylko głośny syk powietrza.
Pora na sygnaturę zwycięzcy. Otóż po każdej odpowiedzi szukaj mikrouśmiechu z wydechem. To efekt uwolnienia napięcia, sygnał wyszło mi. Kandydaci, którzy częściej wykonują ten gest, zwykle potem zyskują w exit polach, bo mózg widza nagradza pewność. Oglądaj, czy u Trzaskowskiego, Nawrockiego i Mentzena ten uśmiech faktycznie miga na twarzy, czy jest ledwie naklejką ze studia. Jeśli nie pojawi się, a zobaczysz jedynie grymas z nieco zaciśniętą żuchwą, wiedz, że kampania może w kolejnych dniach dryfować na morze tłumaczeń i prostujących konferencji. A my, gdy wieczorem wrócisz tu na live o godzinie dwudziestej, a potem na live'a eksperckiego tuż po debacie, będziemy oceniać kandydatów pod bardzo wieloma kątami. Nawrocki i Mentzen grają w algorytmy jak w szachy, ale pamiętaj, że ruch kończy się wtedy, gdy przeciwnik wyciąga telefon i googluje, ile kosztuje twoja wizja państwa. A jeśli chcesz, by ten kanał robił bezlitosne analizy tego, co widać i tego, co jest przez polityków ukrywane, wesprzyj nas teraz. Szczegóły znajdziesz pod tym filmem. Twoje wsparcie to algorytmiczna tarcza przeciwko każdej politycznej propagandzie, kłamstwu i obłudzie. Pora na finałowy sygnał. Konsulat, Rosja, Marywilska, kawalerka, więc wieczorem patrz na brwi, dłonie i wargi. W ciągu każdych dziesięciu minut debaty kamera wyłapie więcej prawdy niż milion słów jakiegokolwiek programu wyborczego i dwa miliony słów wypowiedzianych podczas tej debaty. A po debacie wracamy na naszym kanale z programem eksperckim na żywo z udziałem profesory Renaty Mieńkowskiej-Norkiene i profesory Agnieszki Kasińskiej. Kliknij dzwoneczek, bo YouTube wysyła tylko trzy powiadomienia dziennie, a ja chciałbym dziś z twoją pomocą zająć wszystkie. To był przeddebatowy stan faktyczny. Teraz już wiesz, jak oglądać debatę, rozumiejąc emocje. Do zobaczenia wieczorem na żywo o dwudziestej na naszym kanale i od razu po debacie. I nie daj się zmanipulować ani słowom, ani mimice. Dziękuję.